Cześć i cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od komiksów, Marcin Smugły, a dzisiaj opowiem wam o komiksie Outline niemieckiej autorki. Jest to, moi drodzy, majowa premiera od wydawnictwa Nagle. Komiks ten został początkowo stworzony jako praca magisterska i jak to bywa w przypadku wielu początkujących artystów, stwierdzili, że kurczę, fajne dzieło mi wyszło, wydam go. No i tak, moi drodzy, doczekaliśmy się polskiego tłumaczenia. Jest to, moi drodzy, historia o licealistach w ich ostatnim roku szkolnym. I tutaj już na dzień dobry chciałbym zaznaczyć, że mamy do czynienia z naszymi sąsiadami, z niemieckimi nastolatkami i czuć, moi drodzy, że tam rok szkolny troszeczkę inaczej wygląda niż nasz. Cała historia została oparta o upływ czasu względem kalendarza, dlatego mamy zmieniające się pory roku i w każdej z nich poznajemy kolejne problemy, kolejne przeszkody, z jakimi nastolatki będą się mierzyć. I tutaj chcę zaznaczyć, że czuć, że jest jednak ta różnica w edukacji w stosunku do naszej polskiej, niemniej nie jest to na tyle odczuwalny dysonans, że w jakiś sposób popsuje Wam odbiór tej historii. Już na dzień dobry widzimy, że będziemy mieli do czynienia z historią trójki nastolatków. Dwóch przyjaciół, którzy z perspektywy tej historii zaczną coraz bardziej oddalać się od siebie do momentu, gdzie w ogóle przestaną ze sobą rozmawiać. No i też mamy tutaj relację damsko-męską, para, która w pewnym momencie zacznie, ten ogień między nimi zacznie wygasać z niewiadomych przyczyn, ale spokojnie wszystko ładnie zostanie wyjaśnione. No i oprócz tych, można powiedzieć, perypetii miłosnych, perypetii przyjacielskich, mierzymy się z różnymi problemami, problemami szkolnymi, ale również ważniejszymi, które będą decydować o życiu nastolatków, bowiem, moi drodzy, koniec liceum to oczywiście matury, egzaminy na studia, no i wybór ścieżki życiowej, wybór kierunku, w którym będziemy podążać. I moi drodzy, ten problem cały czas wisi, przygniata troszeczkę naszych nastolatków, ale są też jeszcze takie obowiązki szkolne. Okaże się, że dwójka chłopaków zostanie wytypowana, żeby podziałać troszeczkę przy apelu. Jeden z bohaterów zostanie, no tak można powiedzieć, że lekko przymuszony przez środowisko uczniów do tego, żeby stworzyć przemowę. Jest ona takim punktem, powiedziałbym, fajnie podsumowującym, kulminacyjnym tego komiksu. Warto do niego wytrwać. Według mnie fajnie podkreśla te wszystkie wydarzenia, które doświadczamy przez całą lekturę komiksu. Jednocześnie drugi bohater, który według mnie dość mocniej jest widoczny w tym komiksie, postanowił podziałać na polu artystycznym wraz z zespołem, będzie chciał zaprezentować piosenkę, no i właśnie którą wybrać, jak ją zaaranżować. Troszeczkę pracy będzie musiał nad tym poświęcić. Dlatego już kończąc fabułę mogę powiedzieć, że jest to po prostu historia nastolatków, którzy są u progu dorosłości, no i muszą się zmierzyć z najważniejszym pytaniem: kim będę w przyszłości, jaką drogę wybieram, na jakie studia pójdę. Może to dla niektórych obecnie trywialne pytanie, ale myślę, że jak cofniemy się pamięcią do lat szkolnych, to każdy musiał właśnie odpowiedzieć sobie na wspomniane przeze mnie zagadnienia. Jeżeli, moi drodzy, chodzi o moje wrażenia, to przede wszystkim chcę podkreślić, że jest to przyjemna i wartościowa lektura, która, zacznę od kwestii może wizualnych, od kwestii przekazu, jest bardzo przystępnie i prosto nam dana. Zresztą to, moi drodzy, widać w kresce. Niekiedy prześmiewcza, mamy do czynienia z prostymi szkicami, które od czasu do czasu potrafią nas zachwycić prezentacją czy to natury, czy danych miejsc, bowiem historia, moi drodzy, została wpisana w kalendarz szkolny i poznajemy różne wydarzenia z życia nastolatków w oparciu o różne miesiące. I są to, moi drodzy, czasami problemy trywialne, czasami egzystencjalne. No i właśnie podanie problemów. Na początku gdzieś wisi główny problem, jaką obrać ścieżkę życiową w przyszłości, ale im dalej wchodzimy w komiks, poznajemy bardziej bohaterów, widzimy, jak relacje między nimi się tak naprawdę psują, to ten temat wyboru studiów gdzieś zanika. Dopiero uderza nas pod sam koniec, kiedy jest już apel, kiedy jest przemowa i są ostatnie rozmowy z przyjaciółmi, gdzie wiemy, że każdy z nich będzie podążać własną drogą, drogą, którą postanowili obrać w tym komiksie. I właśnie, moi drodzy, jest to taki etap, w którym przestajemy się przejmować przyszłością bohaterów, a skupiamy się tak naprawdę na tu i teraz. Co według mnie autorka chciała nam pokazać, jak życie nastolatków albo życie osób u progu dorosłości jest pełne chaosu, pełne wielu niewiadomych, gdzie człowiek ma dość dużo perspektyw, ale tak naprawdę no sam nie wie, w jakim kierunku pójdzie, czy mu to się będzie podobało. Myślę, że to jest akurat taki fajny aspekt, który dla mnie zadziałał nostalgicznie. Dzięki tej historii mogłem się tak naprawdę cofnąć w przeszłość, pomyśleć i zadumać się, jak to było w moich czasach licealnych, maturalnych, gdzie sam po prostu miałem zagwozdkę, na który kierunek studiów pójść i pozwoliło mi się też zastanowić, czy droga, którą obrałem, czy wybory, które przeszedłem, były dla mnie dobre i czy zmieniłbym, jeżeli bym miał taką możliwość cofnięcia się w czasie. Moi drodzy, może aż tak nostalgiczny i filozoficzny ten komiks nie jest, ale właśnie to jest jego przystępność, to jest To jest rzecz, która mi się bardzo podobała. Kolejna fajna historia o nastolatkach, która może być według mnie i dla dorosłego, i dla młodszego czytelnika. Z jednej strony pokazujące, że dla młodszego czytelnika nie jesteś sam, bohaterowie też przeżywają taki chaos, takie problemy jak ty, natomiast dla starszego czytelnika może być właśnie taką podróżą nostalgiczną, jaką ja miałem. I tak, moi drodzy, przechodząc do podsumowania, przyjemna lektura, fajna lektura o życiu nastolatków, pokazująca takie okruchy życia, z którymi no, musimy się tak naprawdę, które każdy z nas przeżył i problemy, z którymi musimy się mierzyć. Lektura, do której podejrzewam, że nie będę w przyszłości wracał, aczkolwiek jestem zadowolony, że udało mi się ją poznać i muszę powiedzieć, że pod wieloma kwestiami doceniam przystępność i sposób podania tej historii. Także, moi drodzy, przyjemna rzecz, natomiast w żaden sposób nie jest jakoś bardzo przełomowa, ale tak kończąc już ten mój wywód, bardzo często, to zresztą też podkreślam w wielu moich pogadankach, w wielu moich filmach, moi drodzy, często mamy do czynienia z komiksami, serialami, z muzyką, która jest po prostu dla nas dobra, która nam się podoba, nie jest niczym przełomowym i tak normalnie jest zbudowana popkultura. Także jeżeli macie ochotę na cofnięcie się do czasów licealnych, albo jesteście młodszym w stosunku do mnie odbiorcą i przeżywacie ten okres, myślę, że ten komiks będzie w sam raz dla Was. To wszystko. Tyle ode mnie. Ślicznie Wam dziękuję. Moi drodzy, zapraszam Was na Facebooka Gostka od Komiksów. Tam będę wrzucać informacje o kolejnych zbliżających się filmach. W tym tygodniu myślę, że bliżej weekendu zagości archiwum audycji, gdzie opowiem o kilku jednotomówkach. Co prawda audycja już miała miejsce, ale dla osób, które nie zdążyły, nie miały czasu, to taka możliwość przesłuchania tej audycji pojawi się na YouTubie. To wszystko ode mnie. Trzymajcie się ciepło. Cześć.